Siemano widzowie, kolejnym odcinkami z Dave'em. No tak jak dzisiaj nagrywałem, ale to no nie wierzę, ale widzowie, zostawcie łapkę górę i suba dzwoneczkiem. A wiecie, co my gramy? Będziemy grać z Dave'em na Block Dash. Jak będziemy robić rekord i Save'a zobaczy, to ja nie wiem, to. O, gość, on jest Lionel Messi. Lionel, weź mnie nie zapraszaj, ty mnie zapraszałeś już. Dobra, pyk. Dobra, robię taniec. Nie, nie! O kurde! On przeniknął. O, ja też Co on zrobił? On chciał <laughs> przeniknąć. O, znowu przeniknąłem. Nie! Ja pierdzielę, co? Znowu <laughs> Ile razy przeniknąłem? Chyba 5 razy. Co ty robisz? Przegrasz! Ja pierdzielę, on takie rzeczy robi, a ja nie pozwolę na to, bo on padnie. Ej, ja skoczę na głowę. Ojejku, uważaj. Wow! Nie odpadnij. I robię trudny taniec od bana Jana. Aha, no to nie był taki dobry. Ojej, nie przegraj! Dobra. Rozbij mi, bo ja się boję, że przegram. Pyk, pyk. Okej, ja mu chciał rozbić. On tak przeżyje? Elis przeżyje. Jakiś bocik przeżyje tak długo. Chciałem tylko robić, ale mi nie wyszło. O, patrzcie, ten tu. Co? Co zrobił? Nie, nie! Nie, to koniec odcinka. Co on zrobił? Do widzenia. Pa, widzowie. Nara.